Wojskową Akademię Techniczną wybrałem głównie z ciekawości i chęci podjęcia nowego wyzwania.
Najciekawszym przedmiotem na studiach były dla mnie laboratoria z chemii nieorganicznej, ponieważ było to tak naprawdę pierwsze zetknięcie z takim profesjonalnym laboratorium chemicznym.
Najciekawszym przedmiotem dla mnie jest chemia organiczna. Swoją pracę inżynierską będę pisał również z chemii organicznej, będę syntezował ciekłe kryształy.
Najlepszym momentem na studiach jest moment, gdy kończy się semestr i kończy się sesja i jest już zaliczony ostatni przedmiot i ma się tą satysfakcję.
Najważniejszym momentem podczas studiowania w Wojskowej Akademii Technicznej było dla mnie zdobycie piątki z WF-u, która odzwierciedlała mój trud.
Kandydatom na studia wojskowe radziłbym zadbać o swoją kondycję fizyczną. Dodatkowo proponuję mentalnie przygotować się na zmianę trybu życia, na przykład wczesne wstawanie czy wykonywanie rozkazów.